Dzień dobry Państwu, Janusz Jurkiewicz, florabacter. W dzisiejszym odcinku powiem o siarce, o zapotrzebowaniu roślin na siarkę. Są rośliny uprawne, które lubią siarkę, mają zapotrzebowanie na siarkę. Siarka w żywieniu roślin, a także nam dla ludzi jest potrzebna. U ludzi to odpowiada za ścięgna, za błony komórkowe, więc dostępność biologicznej siarki, która jest przyswajalna, ma znaczenie. I to w żywieniu ludzi, ale także w nawożeniu upraw. Pewna grupa bakterii rozkłada połączenia białkowe i uwalnia siarkę w glebie. Więc warto o tym wiedzieć, że nawożenie specjalnymi bakteriami, które uwalniają siarkę, zwiększa przyswajalność siarki w uprawach. Nawozy florabacter właśnie taką siarkę zawierają w swoim składzie. Więc jeśli uprawiasz rośliny siarkolubne, głównie to rośliny kapustne, warzywne, to korzystaj z tego, korzystaj z naszych rozwiązań florabacter. Zadzwoń, napisz maila, subskrybuj kanał, polub nasze filmy, polub nasze filmy florabacter. Udostępnij znajomym. Produkujemy nawozy na zamówienie z dostawą do gospodarstw. O siarce. Jak wiadomo, no każdy mikro, makroelement przyczynia się do pewnych fizjologicznych reakcji biochemicznych w roślinie i niedobór danego pierwiastka powoduje to, że dana roślina mniej syntetyzuje innego składnika. Działa to tak, że po roślinie można zauważyć pewne niedobory. Roślina zmienia kolor. Jesteście rolnikami, to pewnie znacie się na tym.
Więc zapotrzebowanie na siarkę w glebie ułatwia stosowanie nawozów florabacter. Siarka się uwalnia. I tu na przykład w tej plantacji widzimy fioletowe zabarwienie rośliny. To niedobór fosforu. Jeśli jest fioletowe przebarwienie, to jest niedobór fosforu. Równość kwitnienia, długość kwitnienia, to za to odpowiada bor. I w odżywianiu, w uprawach, w nawożeniu roślin jest tak, że jeden niedobór pierwiastka pogarsza wchłanianie następnego. Więc mikroorganizmy specjalistyczne, które uwalniają siarkę. Można je znaleźć w naszych nawozach florabacter. Korzystaj z nawozów florabacter. Uwalniaj energię z gleby, poprawiaj jej strukturę, mądrze zarządzaj zasobami gleby w kontekście upraw polowych. Uprawy polowe i nawożenie siarką. Napis, udostępnij, opowiadaj o nawozach florabacter. Polskie nawozy florabacter z mikroorganizmami. Trzymaj się ciepło i wiecznie. A komu przeszkadza wiatr na polu? Polecam florabacter, Janusz Jurkiewicz.